Cześć, dzień dobry. Nie wiem w sumie w jakiej kolejności pojawi się ten film, bo jest już po południu, a <laughs> zaczęłam nagrywać też wcześniej, ale od początku. Um, obudził się Alex z... Było wszystko ok, nie ma gorączki ani nic, ale troszeczkę go bolało gardło, zajrzeliśmy, a tam takie dwie gule. Ale poszedł do szkoły, powiedział, że jest ok, daliśmy przeciwbólowe leki, zadzwoniłam do lekarza, byłam dwudziesta trzecia w kolejce. Po ponad pół godziny czekania udało mi się porozmawiać z recepcjonistką, kazali nam wysłać zdjęcia gardła Alka i dopiero teraz oddzwonił do mnie lekarz i na czwartą mamy wizytę, także idziemy. I mówiłam Wam w którymś z odcinków wcześniejszym, że u nas panuje um, Scarlet Fever, czyli szkarlatyna. I mm, ona powiedziała, że możliwe, że to to, albo po prostu jakiś inny jest, um, coś jest z migdałkami. No w każdym razie nie ma żadnej wysypki, nie ma gorączki, nie jadł zbyt dobrze, to prawda, ale jak go tak bolało gardło, to rozumiem. Jadł zupę, ale takiego bardziej, wiecie, jedzenia solid, czyli w kawałkach niestety nie był w stanie zjeść. Ale ja tego po prostu nawet nie skojarzyłam, bo on mi nie mówił, że go coś boli, tylko po prostu myślałam, że mu może nie smakuje. A dzisiaj rano poprosił na śniadanie jajka i bekon i nie, nie dał rady tego przełknąć, po prostu się rozpłakał i dlatego. Um, w każdym razie byłam u dentysty, u ortodonty, sprawdzić zęby, wszystko jest ok, ale tak jak zobaczycie zaraz, co będzie. Powtórka z rozrywki, byłam właśnie u ortodonty i chyba będziemy próbować trochę tę dwójkę przestawić, bo pomimo tego, że jest prosta, na skanie wszystko wygląda idealnie, ale coś tutaj światło się tak dziwnie na nią rzuca i że szczególnie kiedy się bokiem śmieje, jest wrażenie, że ona jest bardziej w środku. Ale Paweł powiedział, że będzie naprawiał. Zobaczymy. Przed chwilą też musiałam być w domu, bo miałam rozmowę z uniwersytetu, już taką finalną, sprawdzającą, czy wszystko zrobiłam to, co muszę. Ja muszę takiego specjalnego portalu załadowywać wszystkie rzeczy, które robię, a robię ich kilka. Nie mówię tutaj o eseju, tylko o jeszcze wielu innych tutaj takich duperelkach, że tak powiem delikatnie. I na szczęście podobno wszystko mam super. W sumie część rozmowy poświęciliśmy na, na omawianiu tego, co będziemy robić w czasie tym świątecznym. Ja zawsze to tłumaczę, że ja jestem bardzo leniwa i po prostu lubię mieć jak najwięcej wolnego czasu i staram się jak najszyb-, najszybciej, najlepiej wszystko zorganizować wcześniej, aby tego czasu mieć po prostu jak najwięcej. To jest mój plan na działanie. Byłam też w sklepie, kupując kubeczki Alkowi. Tutaj może później dogram wam głos, bo była muzyka i nie wiem, co będę, co tam mogę nagrywać. Znalazłam kubeczki i zobaczcie, są Gingerbread Monsters, te, które kupiłam i wam pokazywałam. Dużo jest kiczowatych rzeczy, ale też można znaleźć naprawdę fajne perełki. A wystarczy tylko właśnie się przyjrzeć.
To na przykład, zobaczcie, jakie ładne kubki z brokatem. Nie potrzebuję, ale ładne. Tutaj chyba też Gabi mówiła, że kupiła ten zestaw do robienia gorącej czekolady, jeśli się nie mylę. Choinki, przekąski, to całkiem fajne jest. Bombki, drinki, tylko potem jak to umyć. Mają tutaj też naprawdę spoko zabawki. Zobaczcie, Hot Wheels zestawy. Zaraz wam pokażę jeszcze inne. Minecraft. A, chyba to James chciał, ale nie pamiętam, czy to już mu nie kupiliśmy przypadkiem. Gigantyczny zestaw Play do zadychę. A, naprawdę są spoko i w o wiele lepszych cenach niż w niektórych miejscach. Zobaczcie, zestawy Playmobil różne. Tylko nasi chłopcy się nigdy tym nie bawili. Jakieś roboty tam właśnie, tak jak pokazywałam, Hot Wheels. Spoko rzeczy. To jest moje marzenie z dzieciństwa. Boże, jak ja to chciałam mieć kiedyś. Naprawdę może tak kiedyś sobie kupię <laughs> poczesę lalkę. Tak jak mówiłam wam, mamy wizytę u lekarza na czwartą. Ja muszę tutaj troszeczkę chatę ogarnąć, muszę też edytować dwa filmy, wypiję kawę, zrobię lunch i będzie popołudnie. No, Gav kłóci się, słuchajcie, dzwoni, Boże, później wam też może powiem, jak to tam. Miałam jeszcze kwiatuszki moje podlać, zapomniałam, um, ale jeszcze nie jest, no, jest, jest sucho, będę musiała to zrobić. No i jak to bywa właśnie, jak zwykle nigdy nie może być zbyt szczęśliwie, idziemy do lekarza. Na szczęście nas przyjęli, to cud w dzisiejszych czasach. Podobno nie ma antybiotyków, zobaczymy. Mamy to, czyli niestety Alex musi mieć, mieć antybiotyk. Taka jeszcze ciekawostka, że w Anglii lekarstwa dla dzieci są za darmo. Nie wszystkie, domyślam się, ale antybiotyki te, tak. I jeszcze jedna rzecz, że Gav, what else did they wanna say? The, uh, oh, no, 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 about medicine, that it's for free and you said something else a second ago and I forgot it.
Say again, what? Who? The doctor? Till you're eighteen?
Until you're eighteen and what else?
Yeah, well, whilst you're, I think it's whilst you're in full education or till you're eighteen, something like, something like that.
Yeah, something, yes, I think so. Um, oh, I know. Uh, we were surprised that actually they had it in stock because it's sold out absolutely everywhere.
Yeah, sold out everywhere.
So that's why we don't have the powder form. We have, sorry, we don't have liquid form. We have uh, powder tablets.
Powder.
We have to crush it like my mommy used to crush for us.
Yeah,
Nie pokazałam wam też kwiatuszka, którego kupiłam, ale stał w izolacji. Na izolatce był. E, zobaczcie, jak korzeniem tutaj już wychodzą. To jest Anthurium Arrow. Nie widziałam nigdy Anthurium Arrow. Moim zdaniem bardzo ładny też. Zobaczcie, na dole korzenie wychodzą. Tutaj zrobiłam mu miejsce.
I anturium, z tego co mi się wydaje, nie lubią zbytnio być przesadzane i lubią też dobrze wilgotne powietrze. Tu muszę przetrzeć liście. Dzisiaj podlałam wszystko, ale będę musiała też trochę się... No po jesieni, po zimie zawsze będzie źle. Chyba ten film z kolekcją roślin pokażę już Wam po vlogmasach. Trochę jestem zdołowana, powiem wam szczerze, tą całą sytuacją z Alkiem. Aluś, jak się czujesz?
Um,
Chodź tutaj.
kind of good.
Tutaj chodź z tej strony.
Hmm.
Jak tam lekarstwo? Żyjesz? <laughs> Może ci pokażę wszystkim. Nie wiem, czy ludzie... Aleks, nie pokazuj. <laughs> Nie wiem, czy ludzie chcą oglądać.
Oh, I want to show my orange.
To nie jest pomarańcza, co to jest?
Orange.
Mandarynka świąteczna.
<laughs> No, orange.
Mm. No widzicie, czy to jest <laughs> chore dziecko? Nie wygląda na takie, ale no te gardło mówi, chociaż Alex moim zdaniem ma tendencję do powiększonych migdałów.
Orange. Mm. Wow.
No, możliwe, że powinniśmy zasięgnąć opinii drugiego lekarza.
Wow.
Ale zdaniem, <laughs> to mówiłam wam, nie potrafię, rozmawiałam o tym z Gabem i nie potrafię określić, jak dziwna była ta lekarka, bo ona nam mówiła kompletnie przeciwne wiadomości.
Wow. Mm-hmm.
I ja wychodząc stamtąd mówiłam go, to co, czyli Alex może jutro iść do szkoły? On mówi tak, bo to nie jest przecież yy, szkarlatyna. To, że to jest tylko jakieś no zapalenie gardła. I ja mówię, okej, no dobra. Ale jeżeli ewentualnie za kilka dni się pojawi, zrobiłam, tak jak mówiłam wam, też wymaz z gardła i e, możliwe, że jeżeli ten wymaz coś pokaże, no to wtedy będzie, nie wiem. E, Alex jutro ma przedstawienie w szkole o dziesiątej e, i teoretycznie moglibyśmy już go zabrać do domu i już, ale nie wiem. No, on, tak jak widzicie, śpiewa, no, pomarańcz.
Mm. Orange. I want to orange. There you go.
Daj może ludziom, no bo oni głodni nie wiedzą, nie wiedzą, może nie mają teraz.
No, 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 no.
Mm.
Um, um, um.
<laughs> Okej, i wiecie co? Ja już kończę na dzisiaj. To jest chyba najkrótszy vlog w tym miesiącu, pomimo tego, że miałam wolne i powinnam, to cieszę się, że Ci smakuje.
Yummy. Yummy.
I powinnam nagrywać dla Was tak dużo, ale zdołowałam się trochę, nie ukrywam, i też powiem, że oglądamy serial Wednesday. Um, bardzo nam się spodobał, tyle ludzi o tym mówiło i um, oglądamy. Jeszcze zostały mi dwa odcinki i myślę, żeby zostawić sobie na deser na jutro. A jutro Wam powiem, co będzie się działo w pracy. Jeszcze tylko kilka dni i wolne.